Dzień dobry Państwu. Temat mojego wystąpienia brzmi Exodus – historia świata z perspektywy skarpetek. Jest to projekt artystyczno-badawczy, gdzie na podstawie autoetnograficznych badań dotyczących paraliżu ołowianego próbuję przełożyć swoje własne doświadczenia do zrozumienia szerszego zjawiska, jakim są problemy związane z pracą i działaniem, a w szczególności z niemocą, brakiem sprawczości, zmęczeniem, letargiem czy wypaleniem, które stały się przedmiotem badań szerokiego grona badaczy. Jako przykład mogę podać twórcę terminu społeczeństwo zmęczenia Byung-Chul Hana czy terminu Future Ability Franka Bifo Berardiego.
Punktem wyjścia dla prowadzonych badań jest mój dziennik rysunkowy, który prowadzę od pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Halo, czy jesteś zły, w którym rejestruję każdy dzień za pomocą przynajmniej jednego rysunku. W oparciu o nie powstają dalsze realizacje: seria malarska Exodus, Historia świata z perspektywy skarpetek, działania performatywne, a także opisy literackie.
Paraliż ołowiany to termin określający symptom, który występuje w depresji atypowej, między innymi w epizodach depresyjnych choroby afektywno-dwubiegunowej. Tego typu paraliż charakteryzuje się wrażeniem ciężkości kończyn przez co najmniej godzinę dziennie, minimum trzy razy w tygodniu, zazwyczaj przez okres minimum trzech miesięcy. Taka osoba dosłownie nie jest w stanie wyjść z łóżka. Wychodzi, wychodzi, ale wyjść nie może. Stąd też powstał tytuł Exodus. Pierwszy widok na skarpety, jaki udało mi się znaleźć, jest z trzynastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Analizując dziennik rysunkowy, zaczęłam się zastanawiać, co widzi osoba dotknięta tym symptomem. I wpadłam na notatkę. Zazwyczaj jesienno-zimową porą zdarza mi się dużo leżeć w łóżku. Nie jest to takie zwykłe leżenie, potrafi trwać dziesięć, piętnaście, siedemnaście godzin w ciągu dnia. Całe moje ciało jest ociężałe, nie jestem w stanie wykonać żadnego ruchu. Najgorsze są nogi, leżące bezpośrednio na pościeli. Są strasznie ciężkie, a mój jedyny widok na świat wówczas to właśnie te dwie nogi w różnych zestawach skarpet, w zależności od dnia. Za nimi Mimo że powinnam widzieć zmontowane meble z Ikei, przed, rozpościera się rozmyta plama. Poza łóżkiem kończy się świat. Jest pusto i tak przez tydzień, dwa, trzy. Łóżko lewituje w kolorowych przestrzeniach. Nie jestem w stanie się ruszyć. Pozornie nic nie mówiące, powtarzające się ujęcia dwóch stóp leżących na łóżku, ubranych w skarpetki, mogą opowiedzieć nam szerszą historię o społeczeństwie. Dlatego zaczęłam tworzyć te nietypowe portre- autoportrety, a raczej autoportrety z dość nietypowej perspektywy, pastelami olejnymi, bezpośrednio z miejsca łóżka, gdzie głównym tematem są zawsze dwie nogi i para skarpet, które coś mają nam więcej powiedzieć. I teoretycznie te y, kolorowe skarpetki, nic nie wnoszące y, do narracji, mają ukryty sens. W tym wypadku chociażby mamy skarpety z przedstawieniem dwóch czerwonych smoków, leżące nogi na kołdrze z niebieskimi oczami. Jest to dość nietypowa y, sytuacja, w której w momencie, gdy wybuchła wojna w Ukrainie, dwa miesiące później jedna z firm odzieżowych wydaje serię z przedstawieniami y, ukraińskiej malarki, prymitywistki Marii Prymaczenko, co oczywiście, choć podobno było zbiegiem przypadku, na pewno mogło być rozpoznawalne i przynosić większe zyski komercyjne. Tym bardziej, że seria ta była bardzo widoczna w przestrzeni miasta wówczas. Również historia z perspektywy skarpetek może być opowiedziana przez brak skarpetek na obrazie, gdzie tutaj mówimy o niemocy wyrastającej z tego, jak nasilające się tendencje nacjonalistyczne, ksenofobiczne, nie tylko na terenie Polski, ale ogólnie jako tendencje mocno występujące w współczesnym świecie, powodują w nas pewną brak pozbawienia czynnego działania.
Tutaj również są zupełnie innego typu przedstawienia, gdzie mamy słodkie y, pieski na skarpetkach, wszystko w pastelowych, różowych kolorach. Y, tu nawiązuje, jest nawiązanie do y, sytuacji znanej nam z codzienności, wynikającej z y, czasów y, mediów społecznościowych i tego, jak poziom wzrastającej prokrastynacji, która przejawia się również w nadmiarze przyjmowanych informacji, oglądania wiralowych filmików na YouTubie czy na Instagramie, powoduje pewne zaburzenia w naszych odbiorze percepcji rzeczywistości, a także wywołuje duże wykończenie, wycieńczenie, przemęczenie wśród ludzi. Co ciekawe, cała seria Exodus – Historia świata z perspektywy skarpetek zaczęła wywierać wpływ na odbiorców. Sami zaczęli empatyzować z tą serią, nie zdając sobie jeszcze sprawy, że mowa o paraliżu ołowianym. Dosta- zaczęłam dostawać zdjęcia różnych ludzi z widokiem skarpet i tego, co mają przed na swoim widoku, praktycznie towarzyszącym im każdego dnia o poranku. Bardzo ciekawy zabieg w momencie, gdy widać duży poziom empatyzowania na powstałą serię.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i wysłuchanie mojego wystąpienia.